Przed nami kolejne rozmowy branżowe, a więc seria stricte edukacyjno-informacyjna. Seria, w której zapraszamy różne teamy, różne projekty po to, żebyś Ty, drogi widzu, mógł poznać projekt, poznać produkty, zainteresować się tym, co dany projekt buduje i oczywiście wyrobić sobie swoją opinię na temat projektu, jego wartości. W tym materiale nie znajdziesz porad inwestycyjnych, nie znajdziesz porad dotyczących inwestowania. Jest to materiał informacyjno-edukacyjny. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Kolejne rozmowy branżowe. Dzisiaj moim gościem jest Filip Wielanier z projektu Cookie3. Cześć Filip, witam serdecznie.
Cześć wszystkim, dziękuję za zaproszenie, as always. Fajnie się z wami spotkać, pogadać o tym, co dalej w Cookie.
To, co przede wszystkim nas cieszy, to, że są cały czas dobre polskie projekty, bo tak jak wiemy, one mają różną opinię na rynku, więc porozmawiamy sobie tak naprawdę, co udało zrobić się do tej pory, porozmawiamy o listingu oraz o tym, nad czym pracujecie, ale zanim do tego, to chciałem Cię zapytać, bo teraz można odnieść takie wrażenie, że inwestorzy są mega podzieleni, szczególnie trwają gdzieś tam przepychanki na social mediach, w jakim tak naprawdę miejscu jest rynek. Jedni mówią, że to już koniec, inni, że absolutnie nic złego się nie dzieje, bo jeżeli popatrzymy na cykliczność, to rzeczywiście po halvingu trzeba było zawsze trochę odczekać i po samym halvingu mieliśmy te też spadki. Jakie jest obecnie Twoje podejście do rynku? Jak patrzysz w ogóle na te spadki, na ten strach inwestorów? Co według Ciebie tak naprawdę jest grane? Czy chcą nas wyleszczyć, czy być może naprawdę to już koniec hossy?
Myślę, że chcą nas wyleszczyć, <laughs> jak to zazwyczaj bywa, i jeśli już słychać takie głosy, że już jest koniec, to dobrze. To dobrze, że to tym bardziej utwierdza mnie to w przekonaniu, że tego końca jeszcze nie ma. <laughs> Bo zazwyczaj tak jest właśnie, że jeśli głosy i nastroje na rynku są takie zwątpienie, no to właśnie to jest ten moment, w którym oni chcą nas <laughs> wyleszczyć, jak to powiedziałeś. Więc ja uważam, że właśnie to jest ten moment, w którym powiedzmy ten większy kapitał gra na przeczekanie, żeby retail i ulica tak zwana wyszła z rynku po gorszych cenach, a później wróciła na dużo wyższych. Więc takie jest moje zdanie na temat obecnego momentu w cyklu.
To, co mnie cieszy, to, że mogę przy Cookie3 postawić taki zielony ptaszek, czyli dopisać Cookie3 do tych polskich projektów, oczywiście z polskimi korzeniami, bo jesteście projektem globalnym, który spełnił gdzieś tam pewne założenia, dowiózł pewne produkty. No i chciałem zacząć tak naprawdę od listingu. Udało się oczywiście wylistować na mojej ulubionej giełdzie na Bybicie. Jak generalnie oceniasz sam listing tokena? Jak patrzysz gdzieś tam na wycenę, na liczbę inwestorów? Czy jesteście w ogóle zadowoleni z tej pracy, którą wykonaliście i z samego też listingu?
Mhm. Jasne. Jeśli chodzi o sam token, no to on jest, jakby jego emitentem jest DAO Cookie. Samo w sobie my jesteśmy tutaj technology providerem i też wspieramy całe DAO, jeśli chodzi od strony strategicznej, operacyjnej. Jeśli chodzi o sam token launch i ocenę jego, wydaje mi się, że mimo wszystko jeszcze za wcześnie jest, żeby to ocenić, bo price action dopiero trwa tam całe, no, 2 tygodnie, jeden dzień bodajże, więc jest bardzo wcześnie, żeby oceniać, jak to rzeczywiście się potoczyło. Jeśli chodzi o wolumen, no to wydaje mi się, że on był bardzo spoko, bo ponad 52 miliony dolarów przez pierwsze 24 godziny na wszystkich CEX-ach i DEX-ach. Jeśli chodzi o wycenę, w tej chwili około 130 milionów fully diluted value, w pełni rozwodnionych tokenów, co też nie jest najgorszym wynikiem, a nawet bardzo dobrym przy obecnym rynku. Pewnie 3 miesiące temu to byłby średni wynik, <laughs> teraz powiedziałbym, że to jest bardzo dobry wynik. Jeśli na CryptoRanku sobie wejdziecie i spojrzycie na ostatnie launche i IDO i na launchpadach, to w tej chwili token Cookie jest trzecim najlepiej performującym tokenem wylaunchowanym od początku maja bodajże. Nie tylko, nie mówię o ATH, tylko ogólnie o tym, gdzie w tej chwili jest cena, więc wydaje mi się, że to też jest kluczowe, że nie było pump and dump, jak to zazwyczaj bywa, i nie było, że wielki, wielki multiplier i dużo xów na początku, a później dół i tylko dół i przepaść, tylko ten wykres się kształtuje i price action rzeczywiście dość organicznie i wygląda to dobrze i obiecująco. Więc ogólnie powiedziałbym, że <laughs> misja wykonana sukcesem, ale tak naprawdę w tej chwili my to traktujemy jako taki jeden z przystanków, oczywiście kluczowy, ale nie zwalniamy ani na chwilę, jeśli chodzi o to, co budujemy w tej chwili. To, co się dzieje za kulisami, no to naprawdę wygląda bardzo dobrze, bo taką mamy, można powiedzieć, dynamiczną ekspansję biznesową. W tej chwili onboardujemy około 2 klientów dziennie biznesowych, jeśli chodzi o to, żeby używać naszej analityki. Też na podstawie tego, co pomagaliśmy właśnie dla Cookie DAO przy launchu tokenu Cookie, wypracowaliśmy wiele nowych rozwiązań, takich jak AirDrop Shield, scoring do airdropu, różne API do farmienia punktów na Twitterze, które też są teraz bardzo popularne i teraz jesteśmy jednym z największych providerów, jeśli o to chodzi. Współpracujemy już z 5 firmami, które to kupiły od nas. Oprócz tego właśnie rundy KOL, które przeprowadzamy na Cookie3 Affiliate, które też nawiązują do utility, o którym pewnie też sobie dzisiaj trochę porozmawiamy.
No właśnie, myślę, że to jest taki dobry moment, bo zawsze po listingu wielu z nas, inwestorów, zastanawia się, co z tymi tokenami można zrobić, co już jest odpalone, co jeszcze nie. Co na ten moment hodlerzy waszego tokenu mogą tutaj zrobić, co ruszyło i jak to w ogóle wygląda.
Jasne, to tak, jeśli chodzi o to, co można z nim już zrobić w tej chwili, no to oczywiście jest odpalony staking i on jest odpalony na bardzo atrakcyjnych warunkach, ponieważ przez pierwsze 30 dni APY jest na poziomie 120%, Jest do tego również uruchomiony referral program, czyli łączymy tak naprawdę transakcje on-chainowe z referalami pod viral po prostu, w czym też jesteśmy dobrzy, jeśli chodzi o poprzednie kampanie airdropowe, które przeprowadzaliśmy przez ostatnie 3 miesiące. Więc tutaj też wykorzystujemy naszą technologię do tego, żeby trackować, kto kogo polecił i później wynagradzać tych ludzi. Więc jeśli chcielibyście komuś polecić staking pool, w tej chwili on się nazywa First Movers, na cookie.community, to dostaniecie 3% z tego, co wasz network zastakuje z waszych reflinków.
Potwierdzam od razu, że działa i nasz link jest oczywiście pod tym materiałem, także wszystko działa szybko i sprawnie.
Jeśli chodzi o... Tak, możemy sprawdzić, jak postakujecie, <laughs> to później Maciej wam powie, czy wszystko się naliczyło.
Tak jest.
Ale tak, w ten sposób to do tego podchodzimy. Jeśli chodzi o takie większe utility, nie tylko o sam staking, no bo staking to jest dość oczywista rzecz, ale takie już powiedzmy prawdziwe mięso, no to to są rzeczy, które już ogłaszaliśmy, że będą, jeszcze ich nie wdrożyliśmy, nie zaimplementowaliśmy razem z CookieDAO i to są rzeczy pod farmienie różnych airdropów i różnych innych tokenów. Czyli nie tylko nasz, znaczy nie nasz tylko CookieDAO token Cookie, ale też inne tokeny z ekosystemu, który używa naszych technologii. I tutaj biznes model jest taki, że jeśli my firmie dostarczamy jakąś wartość w postaci analityki, w postaci user acquisition, w postaci właśnie różnych scoringów analitycznych, to oni nam płacą w tokenach, a bardziej płacą właśnie do DAO i to DAO później redystrybuuje te tokeny wśród stakerów tokena Cookie. Więc token Cookie możecie sobie wyobrazić jako taki indeks albo proxy na wiele innych tokenów i co najważniejsze, na wiele innych nowych tokenów, czyli launchujących się, czyli to jest jakby agnostyczne, jeśli chodzi o chain, bo to mogą być zarówno EVM-owe projekty, jak i non-EVM-owe, o czym też mogę wspomnieć jako pewnego rodzaju alfa, że nie zamykamy się tylko na EVM pod różnym względem, ale właśnie też <laughs> planujemy i już zaczęliśmy development nad różnymi feature'ami, nie tylko jeśli chodzi o nasze produkty, ale też o token pod non-EVM. Konkretnego chaina nie zdradzę, ale jest to, <laughs> myślę, no-brainer <laughs> dla wszystkich, który to może być chain, który w tej chwili chyba jest najpopularniejszym dla tak zwanego retailu właśnie. Nie piszę tego na angielskich kanałach, to jest tylko dla polskiej <laughs> społeczności alfa, ale właśnie w przyszłym tygodniu będziemy więcej na ten temat ogłaszać. Jeśli chodzi o o inne właśnie projekty, to one mogą być zarówno z sektora GameFi, z DeFi, AI, DePIN. My dla nich robimy różne kampanie KOL-sowe z influencerami i pobieramy po prostu około 10% z tego i to idzie do stakerów tokena Cookie. Więc w ten sposób ta użyteczność tokena nie jest, jakby nie determinuje to żadnej inflacji tokena, a bardziej wartość z zewnątrz, którą dostają jego holderzy i stakerzy za jakieś tam też czynności dodatkowe, które mogą dostać. Więc taki jest model tutaj, żeby mieć jeden token, a ekspozycję na wiele innych.
Na cały tak naprawdę ekosystem i na wszystkich partnerów, którym dowozicie jakieś tam produkty.
Tak, i tutaj jest bardzo ważny element, w którym występuje korelacja między taką hypogennością, można powiedzieć, danego projektu i tego, jak głośno o nim będzie, a tym, jaka będzie ekspozycja właśnie na niego dla stakerów tokena Cookie. Bo jeśli jakiś projekt robi dużą rundę KOL, czyli dla influencerów, poprzez Cookie3 Affiliate, to jest taka nasza platforma matchmakingowa między właśnie influencerami a projektami, to czym ona większa będzie, ta zbiórka, ta runda, tym większy hype będzie i tam tym większy jakby rozgłos będzie tego projektu, ale też tym większe fee my pobierzemy, bo to jest zawsze procent, więc 10% z miliona jest większy niż 10% ze 100 tysięcy.
No tak.
Więc jakby ten exposure jest jeszcze większy na te najbardziej hypujące i największe projekty, o których będzie najgłośniej po prostu, więc to jest bardzo silna korelacja i tutaj myślę, że atrakcyjna. Jeszcze dodam jedno słowo a propos tych rund KOL, które też wydają się być dość kontrowersyjnym tematem w tej chwili w krypto. To my podeszliśmy od tego trochę innej strony, niż to jest do tej pory zaprojektowane i dajemy, nazwaliśmy to w ogóle Fair KOL Rounds, żeby zrobić tutaj ukłon w stronę communities i w stronę tej właśnie zwykłych inwestorów indywidualnych. Czyli tutaj taki influencer, który inwestuje po ekskluzywnych, atrakcyjnych warunkach w daną rundę KOL w projekcie, który normalnie nigdy nie byłby dostępny dla szerokiej ulicy, to on może poprosić o część alokacji dodatkowej w private sale'u dla swojego community.
Okej.
Czyli tutaj mamy win-win situation po obu stronach, ponieważ ten influencer, KOL, czy też w ogóle całe community, tak jak kryptoekipa, wy możecie dostać alokację dla swoich memberów społeczności, dzięki czemu oni będą mieli w końcu ten dostęp, którego nie mieli. Wy będziecie mieć większe zaangażowanie, bo będziecie mieć po prostu ekskluzywną ofertę deali, które wcześniej nie były dla nich dostępne, a z drugiej strony projekt też jest zadowolony, bo community szanuje tych influencerów, którzy to robią, poprzez to, że też i dzięki temu są bardziej zaangażowani w ten projekt, który jest promowany i który jest nagłaśniany przez dany daną grupę czy kreatorów, czy influencerów.
No na pewno mega rozwiązanie, przynajmniej mi gdzieś tam prywatnie bardzo się podoba. Jest tu jeszcze oczywiście pytanie o sam staking, bo zazwyczaj jeżeli mamy jakieś możliwości korzystania z różnych fajnych produktów, to zazwyczaj jest tak, że te tokeny musimy mrozić na bardzo dużo. Jak jest u Was, żeby korzystać na bieżąco, żeby być takim aktywnym stakerem? Czy tutaj trzeba mrozić Was token na jakiś długi okres czasu? Czy te snapshoty na przykład są robione przed każdą akcją? Jak to dokładnie wygląda z punktu już takiego technicznego?
Jasne, no to tak. Cały mechanizm i kalkulacja właśnie punktów, które się będzie zbierać pod to, będzie ogłoszona niebawem. I tam będzie już dokładnie przejrzyście powiedziane, za co są, bo oczywiście im dłużej zastejkujesz coś, no to tym więcej możesz na tym zyskać i tym większą później alokację do farmienia innego tokenu możesz mieć. Więc to będzie zależne. Oczywiście im więcej stejkujesz i na im dłużej, tym później będziesz miał większą tę ekspozycję. Krótko mówiąc, ale jeszcze nie była opublikowana dokładny mechanizm tego.
Okej. Z tego co rozumiem, to tak naprawdę wy jesteście w takim momencie, że macie co robić, bo często jest tak, że po listingu projekty ogłaszają pewne rzeczy i jest taki moment odpoczynku. Ja widzę Cookie3 dzisiaj na takim etapie, że wyście zrobili dobre produkty, które gdzieś tam działają i jesteście cały czas w takim etapie po listingu tokenu, kiedy pozyskujecie partnerów pod te produkty i chcecie właśnie tutaj dać te możliwości, czy to właśnie gdzieś tam kolsom, czy influencerom, czy społeczności, o których powiedziałeś. Czyli tak naprawdę wasze skupienie teraz polega na tym, żeby gdzieś tam ten wasz produkt jak najmocniej rozreklamować i żeby jak największa ilość partnerów z niego korzystała i wtedy korzystamy na tym de facto wszyscy.
Tak, dokładnie. I tak zupełnie obiektywnie patrząc na to z zewnątrz, to jakbyśmy sobie porównali naszą trakcję i powiedzmy dynamikę biznesową, jeśli chodzi o to, jak wielu klientów pozyskujemy pół roku temu, nawet 3 miesiące temu, a teraz, no to wzrosło to prawdopodobnie kilkukrotnie już i ciągle przyspiesza, ponieważ też ten launch tokenu sam pokazał, że umiemy grać w grę, która się nazywa Web3 i po prostu projekty same zgłaszają się, abyśmy im doradzali, jak to zrobić dobrze, a przez to, że przez ponad 2,5 roku budowaliśmy unikalną technologię do User Analytics, do właśnie User Acquisition przez tą platformę afiliacyjną dla KOL-sów, to mamy cały wachlarz produktów, z których oni mogą wybierać. Więc w tej chwili mamy przykładowo około 4 projekty, które dosłownie wszystko od nas chcą wziąć. Takich projektów jest obecnie coraz więcej i na nich wszystkich będzie ta ekspozycja dla stakerów. Więc jakby we are just starting, <laughs> podsumowując, i naprawdę to jest coś, co ekscytuje nas bardzo, ponieważ my jeszcze nie widzimy tej mety w ogóle, do której zmierzamy, tylko widzimy, że to po prostu coraz bardziej przyspiesza i że mamy coraz większą trakcję.
Też żeby dać Ci jakiś przykład taki bardziej naoczny, no to na EthCC będziemy robić duży event, głównie właśnie skierowany dla KOL-ów i influencerów razem z Cointelegraphem. Jesteśmy głównym jakby hostem, oni są naszym supportem tam, razem z ICP i jeszcze jednym VC-kiem, który nas zainwestował. A po EthCC robimy duży event razem z Pudgy Penguins i Magic Edenem, też głównie dla influencerów i KOL-sów, więc tutaj jakby rozpoczynamy się.
Magic Eden, czyli widzę, że tutaj kierunek Solana jakiś gdzieś tam się nam rysuje.
Jaki dziwiłem, <laughs> ale tak, może <laughs> nie potwierdzam, nie zaprzeczam.
<laughs> Cieszy mnie to oczywiście, bo my też jako kryptoekipa mocno jesteśmy gdzieś tam w ten ekosystem zaangażowani, więc jeżeli będzie taki kierunek, to jak najbardziej. To co jeszcze...
No, uważam właśnie, że z takich trendów obecnych na rynku, oprócz oczywiście memecoinów, które też się łączą ze Solaną samą, no to Solana ma tą przewagę nad innymi chainami, że po prostu jest w stanie onboardować nowych ludzi do Web3. A to jest tak naprawdę w tej chwili coś, bez czego nie da się żyć, ponieważ saturacja rynku jest na tyle wysoka, że nie ma sensu bić się o tych tam 100-200 tysięcy native Web3 userów, tylko trzeba po prostu ściągać nowych.
Zgadza się.
Więc wydaje mi się, że Solana robi to po prostu najlepiej, cały ekosystem. Też te Blinks, które wypuścili, ogłosili chyba 2 dni temu czy 3 dni temu. Nie jestem pewien, jak to ma zadziałać od strony technicznej, ale jeśli to zadziała, to będzie game changer, to będzie jak Framesy na Farcasterze, tylko że na Twitterze.
No plus jeżeli dodamy do tego ETF-y na Solanie, tak, wnioski są złożone, jeden w USA, drugi w Kanadzie, to być może będzie się działo. Mam jeszcze takie pytanie o też wasze produkty, bo oczywiście rozwijacie to, co macie, ale czy tak naprawdę macie jeszcze jakieś cele takie do końca tego roku, że jeszcze coś jest do wprowadzenia, czy to bardziej jest już pilnowanie tego, co jest i ulepszanie, czy jeszcze czujecie w Cookie3, że od punktu produktu macie jeszcze nowe pomysły i jesteście jeszcze w stanie gdzieś tam tę swoją ofertę poszerzać?
Tak. Oprócz tego, oprócz udoskonalania obecnych dwóch platform, czyli Cookie3 Analytics i Cookie3 Affiliate, zaczęliśmy pracę nad nowym produktem, o którym nie powiem nic, bo to będzie totalna alfa, <laughs> ale on już jakby jest w developmencie.
<laughs>
Finalizujemy jeszcze końcową wizję tego i tutaj mogę tylko powiedzieć, jakie mamy podejście, bo wydaje mi się, że jak powiem, jakie mamy podejście do tego, to sami dojdziecie do wniosków, Jakby co może z tego powstać, bo ja jeszcze też do końca nie wiem, co z tego powstanie, ale <laughs> jestem bardzo tym podekscytowany. Jeśli chodzi o podejście, no to właśnie ono nie ogranicza nas do niczego, co wcześniej robiliśmy, czyli nie chcemy robić czegoś na chainach, które do tej pory supportowaliśmy, nie chcemy zrobić czy dla B2B, ani dla KOL-sów nowej apki, tylko właśnie bardziej chcemy zrobić coś, co będzie synergiczne z tym, co do tej pory robiliśmy, będzie wykorzystywało oczywiście tą technologię, ale w nowy sposób i na nowych warunkach obecnego rynku. Wydaje mi się, że w projektach krypto trzeba być trochę jak kameleon, jeśli chodzi o to, co budujesz i w co się wpisujesz. No i my właśnie mamy taki plan na drugą część tego roku, żeby zbudować rewolucyjny produkt, który będzie nie tylko dla tej obecnej grupy customerów, którą mamy, czyli biznesu i influencerów, ale też dla osób indywidualnych. I to, co to będzie dokładnie, to właśnie jeszcze nie będę zdradzał, ale widzimy tutaj i inspirujemy się takimi platformami jak PumpFun, właśnie jak Farcaster, jak te nowe innowacje właśnie od Solany, jak aplikacje te tapowe typu Notcoin na Telegramie, więc jakby wszystko to, jesteśmy tego świadomi, to jest myślę, że najważniejsze, bo czasami projekty są trochę oderwane od rzeczywistości, zamykają się w swojej bańce tego, co oni tworzą i skupiają się na tym, co sobie wymyślili pół roku temu. My jakby cały czas obserwujemy rynek i widzimy, co po prostu żre, mówiąc kolokwialnie, i widzimy, gdzie kapitał spływa i nowy liquidity i nowy inflow userów i tam chcemy być. Więc taka zajawka.
Mega porównanie z tym kameleonem, bo tak naprawdę często jest tak, że robisz jakiś produkt, przychodzi jakiś trend i ty sobie myślisz, okej, ja tak naprawdę jestem w tym trendzie. I jeżeli jest takie podejście, kiedy ty patrzysz tak bardzo szeroko, jesteś w stanie w to się wpisać, to jest super, no bo to, co mieliśmy do tej pory często, czy przy RWA, czy przy AI-u, to po prostu, że projekt dopisywał sobie, że on jest RWA czy AI, dlatego też jest tak wysyp dużej ilości projektów, które są zbędne. Filip, dziękuję Ci bardzo za aktualizację. Jestem mega zadowolony też, że jako kryptoekipa mogliśmy dołączyć tutaj właśnie do Waszego projektu jako ten inwestor właśnie na tej rundzie KOL, bo tak naprawdę to, co obiecaliście, zresztą te rozmowy na eventach i gdzieś tam patrząc, jak pracujecie, utwierdziło mnie w tym, że rzeczywiście możecie być tym polskim projektem, który tą flagą będzie wysoko machał i wypadnie na tej międzynarodowej scenie trochę lepiej niż nasi piłkarze na ostatniej imprezie, więc będziemy obserwować.
Dziękuję.
Oczywiście, jeżeli dzisiaj zainteresowało Was Cookie3, zapraszamy na social media, zapraszamy też, jeżeli macie token, trzeba z niego korzystać, link macie pod tym materiałem. No i co? Na bieżąco będziemy obserwować i będziemy dawać aktualizacje. Dzięki wielkie i do następnego.
Dzięki wielkie za zaproszenie.